Okej, widzimy się, słyszymy dobrze?
Tak, chyba tak, ale no, nie, ja, się, ja siebie nie widzę, ale dobra, wcześniej jak, jak się rozłączałam z tobą, to siebie zobaczyłam, ale to nic, już, już trudno. <laughs> Tylko nie wiadomo, czy teraz, czy teraz gdzieś tak powiem, będzie jakaś oglądalność, bo na razie widzę mało osób, czy te osoby dołączą.
Okej.
No dobra, to rozmawiamy dalej.
Pewnie dołączą, ale były poinformowane na live, więc pewnie e, zaraz się pojawią.
Dobra.
Powiedz mi, co uważasz o długości maxi? Czy ona jest tylko zarezerwowana dla kobiet tych wysokich, czy niekoniecznie?
To wszystko też zależy, Paula, od sylwetki tak naprawdę, nie? Więc to jest, też jest bardzo ważne, tak, od wysokości, tak?
Mhm.
No bo, bo jeżeli ktoś jest bardzo niski, no to tutaj ciężko, tak? To też zależy od rodzaju fasonu, materiału, to jest dużo jakby czynników, więc jakbym powiedziała, że nie, no tutaj mogę spotkać się po prostu z przeciwnościami, więc ja staram się zawsze coś tam, znaczy staram się zawsze po prostu przymierzyć, bez tego po prostu staram się opinii nie wydawać, ponieważ to jest bardzo ważne, tak?
Mhm.
Czy jakby materiał, fason, czy nie wiem, plisa jak jest, to też może gdzieś tam przytłoczyć osobę, która jest bardzo niska, jak ubiorę taką spódniczkę maxi.
Mhm.
Więc tutaj naprawdę dużo czynników na to wpływa, więc nie powiem, że po prostu nie, niska osoba nie może, absolutnie nie. To wszystko zależy, co ona do tego ubierze, jakie buty, tak, jakie, jaką górę, więc tutaj takiej jednoznacznej odpowiedzi nie ma.
Mhm. A powiedz mi, co Twoim zdaniem powinno być must have każdej kobiety?
Co powinno być must have? To znaczy tak, jakby tak znowu teoria teorią, bo jak staram się tutaj po prostu tej teorii tak jakby nie do końca, nie że ufać, wierzyć, ale by ja mam swoje jakby po prostu podejście do tego, że must have każdej szafy to ma każdy to, co lubi najbardziej i co po prostu lubi w tej szafie i w czym najczęściej chodzi. Moim, może powiem o sobie troszeczkę, moim takim must have, no nie wiem, jest, nie wiem, kurtka ze skóry, która jest ze mną, jest to wydatek gdzieś tam, no, trochę droższy, ale warto w coś takiego zainwestować, przecież to jest po prostu tak naprawdę zakup na zawsze chyba można powiedzieć, no chyba że nam się bardzo sylwetka zmieni, tak?
Mhm.
Więc nie wiem, dla mnie kurtka ze skóry jest must have, bo ja ją ubieram, tak jak już mu powiedziałam, tak, ja ją ubieram latem, wiosną, jesienią i zimą.
bo ja pod to ubieram t-shirt, czy, czy po prostu i na to zakładam kurtkę, ubieram ją do, nie wiem, trampek, ubieram ją do kozaków, ubieram ją do klapek, do wszystkiego ją ubieram, więc nie wiem, kurtka jeansowa też jest takim dla mnie must have, którą też mam, więc jakby, okej, okay, biała koszula też byłabym tutaj po prostu, nie wiem, nieprawdziwa w tym, że powiem, że nie, bo uważam, że ja, ja mam, nie wiem, siedem białych koszul różnego fasonu, ale ja uwielbiam, tak, bo jakby to też jest taka rzecz, która po prostu nie wiesz, że tak powiem, w co się ubrać, to wystylizujesz koszulę białą na wiele, wiele sposobów, więc biała koszula, jeansy też, a chociaż ja na przykład mało chodzę w jeansach na przykład, nie, więc jakby też to nie jest mój must have szafy, nie?
Mhm.
Więc każdy gdzieś tam według własnego uznania, wiadomo, że ten biały t-shirt też jest taką, takim podstawą, tak, no bo każdy gdzieś tam ten biały t-shirt w tej szafie ma, więc ja staram się po prostu, um, jak jestem u kogoś, tak powiem w cudzysłowie, w szafie, no to też widzę tak naprawdę, nie, co ktoś lubi, tak, bo to też jakby w szafie widać, e, co my nosimy i co dla nas jest tym tak zwanym must have, nie, no bo jakby można, e, nie wiem, tutaj wykład dać, że nie wiem, must have to jest biała koszula, czarna marynarka, nie wiem, mała czarna, tak, nie mam czarnej marynarki, nie mam małej czarnej, czyli ojej, to nie mam, to, to po prostu w ogóle źle działam, nie, więc nie, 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 absolutnie nie, więc to jest bardzo indywidualna sprawa, ktoś po prostu nie lubi białej koszuli, no i, i tyle, tak, i nie będzie miał tej białej koszuli, tak, czy nie lubi małej czarnej, nie, więc to to jest, mówię, teoria jedno, a ja, moje must have to na pewno jest, tak jak powiedziałam, kurtka jeansowa, kurtka ze skóry, nie wiem, jakieś fajne skajkowe, lubię akurat rzeczy, które gdzieś tam są takie skóro, skóro też podobne, więc w tym się czuję, więc każdy po prostu ma w swojej szafie must have to, w czym dobrze się czuje i to tędy, tędy idziemy, że tak powiem.
Mhm. To tak samo jak mogłybyśmy powiedzieć, że najczęściej takim przewijającym się must have są szpilki, a tak naprawdę wiemy, że część kobiet nie chodzi w ogóle w szpilkach ze względu na wygodę.
Dokładnie. Nie? Dokładnie, o, chociażby też fajny przykład, więc jakby, no, o, też o tym zapomniałam, ale ja też powiem szczerze, nie chodzę, tak? Ubieram szpilki, jeżeli jest, nie wiem, taka konieczność, w sensie, no nie wiem, mam jakieś spotkanie, czy, czy po prostu, nie wiem, szkolenie, czy coś, coś w, w ten deseń, a tak to też nie chodzę na co dzień w szpilkach, ponieważ no po prostu noga się męczy, co tu dużo powiedzieć, no. <laughs> Więc są po prostu takie sytuacje, gdzie po prostu musimy w tych szpilkach, znaczy musimy, no dobrze to wygląda, jeżeli ubierzemy, nie wiem, szpilkę, tak, jest to, nie wiem, jakieś przyjęcie, jakieś wesele, tak, ślub, więc no są takie momenty w życiu, gdzie no sukienka wyglądałaby źle, gdybyśmy, nie wiem, założyły klapki, nie, no więc, więc ta szpilka jest potrzebna.
No tak.
<laughs>
Mhm. Ale też tutaj, jak już mówimy o szpilkach, to pojawił mi się kolejny mit, to znaczy, że myślimy, że zawsze jak założymy szpilki, to wyglądamy zgrabnie i lepiej, a tak naprawdę wydaje mi się, sama tutaj stwierdź, czy się mylę, czy nie, że wiele zależy od
Mhm.
wysokości tego obcasu, bo czasami przez to, że nieumiejętnie chodzimy, w ogóle nie mo- czasami zdarza się, że w ogóle jest efekt zupełnie odwrotny i nie wyglądamy tak.
Tak. Odwrotnie, dokładnie, tak. Tak, też właśnie trzeba y, też bardzo wziąć pod uwagę i dostosować do swojej sylwetki przede wszystkim masywność buta, tak, masywność obcasa, to jest bardzo ważne, tak, bo jeżeli ktoś ma y, łydkę bardziej rozbudowaną, tak, ma, nie wiem, e, po prostu kostkę ma troszeczkę, że tak powiem, grubszą, to też nie powinien na przykład mieć, nie wiem, obcasów, butów, które, sandałków takich na obcasie, które będą po prostu, nie wiem, zapinane w koło kostki, ponieważ wtedy jeszcze bardziej uwidocznimy tą, tą swoją mm, większość naszej kostki.
Mhm.
Czy osoba po prostu, nie wiem, bardzo niska i delikatna, jeśli chodzi o szczupła, i ubierze takie bardzo toporne, mocne obcasy, takie ciężkie buty, to też po prostu deformuje sobie tą sylwetkę, więc tutaj jest naprawdę też, tak jak powiem, wiele czynników, które, które na to wpływają. I tak jak powiedziałaś, tak, często, często kobiety, no to też <laughs> można zauważyć, ubierają nie wiem jak wysokie buty, widać, że po prostu ona się w tym męczy i ona w tym idzie, nie, więc gdzieś tam, no nie tędy droga.
Mhm.
No nie ukrywam, że jak byłam młodsza, to też bardziej patrzyłam <laughs> na to, jak to wygląda, niż to jest wygodne.
<laughs>
Teraz już z wielu lat zupełnie w innym kierunku, tak, czyli to ma być wygodne tak naprawdę i, i, e, i oczywiście ma wyglądać, ale przede wszystkim ma być wygoda, bo to jest podstawa, tak, jakby y, y, użytkowania, że tak powiem, butów, nie? Bo to jest najważniejsze.
Tak. A powiedz mi, jak uważasz, przejdziemy sobie do kolorów, jak bardzo istotne jest, um, są kolory w naszej stylizacji według Ciebie?
Mhm, mhm, mhm. Są bardzo istotne, bardzo istotne. W ogóle analizie kolorystycznej to tutaj byśmy musiała mieć osobny, że tak powiem, live.
Mhm.
Bo to jest bardzo, bardzo, bardzo złożony temat, bym powiedziała.
Mhm.
Długa nauka była przede mną, znaczy długi okres czasu o tych kolorach się uczyłam i bardzo można podkreślić kolorami odpowiednimi do naszej urody, typ urody, naszą naszą twarz, tak, to jest naprawdę duża moc, że tak powiem, więc często osoby, które wcześniej nie znały takiego, takiego tworu, że tak się wyrażę, jak analiza kolorystyczna i, i gdzieś tam ja pokażę, w jakim kolorze jest ci lepiej, a w którym gorzej, to, to naprawdę widać, to, widać tą różnicę, więc kolory naprawdę mają moc i warto, warto wiedzieć, jakim jest się typem urody, żeby stosować się po prostu do tych, do tych powiedzmy moich zaleceń, ale oczywiście mówię, tych kolorów jest powiedzmy w tej palecie, którą ja pokazuję, ponad trzydzieści i to nie jest tak, że ja powiem tobie, że tu są twoje kolory i ty powiesz, o Jezu, tu jest, nie wiem, jakiś bordowy albo, nie wiem, fioletowy i to jest kolor, którego nie lubię i nie będę nosić, absolutnie. Ja się z tym w pełni zgadzam. Ja też z mojej palety wybrałam sobie te, w których ja się czuję dobrze I które, które po prostu noszę, tak?
Mhm.
To nie jest cała paleta, tak? Nie wiem, nie noszę żółtego koloru, bo no też go za bardzo nie lubię po prostu, tak? Noszę czerwony, nie wiem, beżowy, zielony, jakiś pomarańczowy.
Mhm.
Mówię o kolorach, tak? Nie mówię tutaj biały, czarny, bo to znaczy taka baza, można powiedzieć, i, i ten, ale, ale kolory naprawdę potrafią zrobić cuda i też bardzo ważne w, nie tylko jeżeli chodzi o ubranie, bardzo ważny też jest kolor naszych włosów, tak? To jest bardzo istotne, bo często niestety widać, widać na ulicach, że no, fryzjer zrobił krzywdę, nie? Bo gdzieś tam niektóre na przykład kobiety chcą się zrobić blondynkami na, na siłę lub odwrotnie i to niestety bardzo krzywdzi <laughs> wiele osób, więc warto trafić do dobrego fryzjera, żeby on tam też dobrał odpowiedni kolor, czy też kolor ciepły, czy też kolor zimny, bo to też jest bardzo ważne, tak, bo kolory mamy chłodne czy, czy ciepłe i to też zależy od naszego kolorytu skóry.
Mhm.
To jest wiele czynników, które wpływa, czy nie wiem, oko, rodzaj skóry, włosy, tak, czy, czy po prostu nasze naturalne, tu się bada wszystko po prostu, jeżeli chodzi o, o, o to, żeby stwierdzić, jakim się jest typem kolorystycznym.
Mhm.
To nie jest, to nie jest takie proste, jak nam się wydaje, bo czasami mam pytania, a jak myślisz, jaki jestem typem, nie? Nie wiem, powiedz mi przez telefon, wyślę ci zdjęcie. To takie nie jest, tak, bo jakby ja muszę to, tę osobę zobaczyć przede wszystkim na żywo, ja muszę z nią zrobić wywiad, ja muszę wiedzieć, nie wiem, jak, jakim ona ma kolor włosów miała naturalny, jak ona wygląda, ja muszę tę osobę zobaczyć i musi być odpowiednie światło. To jest wiele czynników, które wpływa na to, żeby gdzieś tam stwierdzić, jakim jest ktoś typem. No i wtedy o tych kolorach opowiadam i, i sugeruję, pokazuję i w paletkę, jakie kolory są w danym momencie. Hmm?
Czyli tutaj podsumowując, kolor tak naprawdę ma wpływ taki na naszą urodę, że może nam też odebrać energii czasami, właśnie jeżeli czarny kolor założymy.
Tak, tak, zdecydowanie. Tak. Psychologia koloru jest bardzo, też przepraszam ci przerwę, psychologia koloru też jest bardzo fajnym takim tematem.
Pomarańcz, tak.
Ja zresztą też mam materiały, ale to mówię sobie, jakieś inne warsztaty zrobię, bo tutaj też mam w planach już jakieś zmienić tematykę niedługo warsztatów. I też na przykładach właśnie różnych stylizacji w różnych kolorach i też o kolorach dużo też tam mówię, pokazuję tak naprawdę, jak kolory na nas wpływają, tak, jak, nie wiem, ubierzemy powiedzmy, nie wiem, czerwoną sukienkę i jest to kolor, który daje nam pewność siebie tak naprawdę, tak, bo, bo, bo po prostu kobieta wchodząca w czerwonej sukience, ją widać tak naprawdę, tak, a wejdziesz w szarej, grafitowej, jakiejś zgaszonej, no i będziesz niezauważona, więc kolor naprawdę ma moc, tak, więc jakby to jest bardzo istotne i to tak samo na przykład jakby, nie wiem, kolory ścian w pomieszczeniu, w którym się znajdujesz, tak, jeżeli one by były w jakimś takim mocnym, ostrym kolorze, ty też byś się wtedy czuła źle, więc e, i nie wiem, kolory wszędzie są, nie wiem, na jakichś reklamach, czy też to gdzieś tam jest tak już przygotowane, żebyś nam wpadło to w oko i żebyśmy to zapamiętały i tak podobnie jest z naszym, z naszym ubraniem też, nie, więc no to jest duży, długi temat, że tak powiem, bardzo ciekawy, bo psychologia koloru jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawą dziedziną.
A powiedz mi, e, oprócz takich e, osobistych sympatii kolorystycznych, jak, jaką ty, czego jesteś zwolenniczką?
Mhm.
E, Czy tego, że mm, rozróżnienia jakby właśnie typów urody na te chłodne i ciepłe i tego, że każdy kolor gdzieś tam możemy nosić, byle dobrać odpowiedni odcień i intensywność?
Mhm. Mhm. Tak.
Czy może uważasz, że nie, że mamy jakieś takie podziały wiosna, lato, jesień, zima i po prostu one nie mogą tego nosić i koniec, kropka?
Mhm. Mm, absolutnie nie, absolutnie nie. Każdy kolor jest dobry, tylko w zależności jaki jest jego odcień, tak? Tak jak powiedziałaś, naprawdę odcieni kolorów nie miałam świadomości, bo ostatnio nawet w szkołę, którą skończyłam, dostałam właśnie w Warszawie, dostałam taki fajny skrypt, gdzie są wypisane wszystkie kolory, właśnie dziewczynom pokazywałam na warsztatach, więc się śmieję, nazewnictwo jest takie, że w życiu bym nie powiedziała, że nie wiem, jest, dwie strony są odcieni koloru czerwonego, nie?
Mhm. <laughs>
Więc oczywiście nie przytoczę, tak, nie wiem, pomidorowy jakiś tam, no generalnie jest, to jest niesamowite, więc tak naprawdę i kolor czerwony może być kolorem ciepłym i kolor czerwony może być kolorem chłodnym, w zależności jaki jest jego odcień, jaka jest jego barwa, więc tutaj nie ma tak, że nie wiem, ty absolutnie nie możesz chodzić, nie wiem, w szarym, bo też możemy zrobić tak, żeby ten szary był taki, znaleźć powiedzmy odpowiednik bardziej, bardziej ciepłego koloru, więc tutaj absolutnie, absolutnie nie, ale to jest bardzo ważne, tak, bo nie wiem, osoba bardzo delikatna ubierze się w jakiś mocno mocny, czerwony, ostry kolor, czy na przykład, nie wiem, też bardzo ważny jest dobór pomadek też, to jest bardzo też istotne, jeśli chodzi o kobiety, nie, bo jeżeli któraś pani, która jest, nie wiem, znowu przytoczę tutaj delikatnej urody, po prostu pomaluje sobie oczy, usta na bardzo czerwony kolor, czy też, nie wiem, mocną kreskę, oko, no to ona po prostu zrobi sobie krzywdę też, nie, więc to też jest, to, ja mówię, na, jakby na całym, na całą naszą taką etapy stylizacji bardzo wpływa właśnie to i przede wszystkim fryzura, makijaż też, tak, nie, jakby to akurat już tutaj zachęcam znaleźć dobrą, dobrą, dobrego fryzjera i jeżeli ktoś chce właśnie też makijażystkę, która gdzieś tam po prostu poradzi.
Mhm.
Ja sama, że tak powiem, te błędy stylizacyjne zresztą makijażowe, że tak powiem, robiłam, więc, więc, więc jakby wiem, że już kreski pod okiem Martusia, prawda? <laughs> Ma robić.
<laughs>
<laughs> I generalnie myślałam, że jest dobrze, a, a ten, więc jakby no, to też jest bardzo ważne też, nie? Wszystko to, to ma wiele czynników, ma wpływ.
No właśnie, a jak sobie tak już mówimy o tej intensywności barw i w ogóle o barwach, to nie wiem, czy się zgodzisz z tym, ale jak też rozmawiałyśmy o tym, że kupujemy coś impulsywnie, potem dokonujemy zwrotów, nie jest czasami też tak, że to światło w sklepie czy w przymierzalni jest zupełnie inne niż światło dzienne i wydaje nam się, że w tym świetnie wyglądamy i kolor jest zupełnie inny, a potem wychodzimy i właśnie...
Mhm. No. Nie. Tak. No niestety, to jest właśnie to. Nawet wczoraj właśnie też tak wychodziłyśmy na zakupach, ja mówię, Jezu, muszę wyjść, Na zewnątrz, bo po prostu to światła są no, przekłamane, często tak jak, jak się mówi też lustra, nie? W, w H and M-ie niestety um, są przekłamane, bo wyszczuplają i to jest po prostu no, złe.
<laughs>
<laughs> Więc tak samo jest z kolorami, że często jest tak, że tak jak powiedziałaś, Paula, że przychodzimy do domu i po prostu w ogóle nam się wydawało, że, że po prostu, że to jest zupełnie inny kolor, więc warto gdzieś tam y, kupić w sklepie, w którym, nie wiem, można później oddać, tak, żeby po prostu gdzieś tam zobaczyć sobie w domu, przystylizować w świetle dziennym, w swoim lustrze, no bo to często, często gdzieś tam mm, zmienia w ogóle postać rzeczy.
Mhm. Mhm. I tak już na zakończenie powiedz mi proszę, bo na wizerunek składa się wiele rzeczy, mowa ciała, nasza postawa i wiele więcej, a powiedz mi w tym wszystkim, jak bardzo wygląd jest ważny właśnie, skoro gadam, skoro rozmawiamy o wyglądzie, to powiedz mi proszę.
Mhm. Tak. Mhm. No, ja uważam, że jest bardzo istotny. E, tak jak tutaj jest taka teoria, że nasz obserwujący ocenia nas w przeciągu siedmiu sekund, czyli to pierwsze wrażenie robi się tylko raz i to jest święta prawda.
Mhm.
Wiadomo, że później tą osobę poznajemy, nie? Ale to jest bardzo ważne, tak, bo zanim ktoś nas pozna, zanim my się, że tak powiem, odezwiemy, no to widzi nas, tak, widzi to, jak my jesteśmy ubrani. E, oczywiście, cytując tutaj, nie szata zdobi człowieka, ale jak ci widzą, tak się piszą. Ja się pod tym dwoma rękoma, że tak powiem, podpisuję, bo to jest bardzo ważne, tak? Bardzo ważny jest nasz wizerunek, tak? Bo mm, wizerunkiem też y, określamy szacunek do drugiego człowieka, tak? Nie wiem, wyobraźmy sobie przykładowo, że idziemy na spotkanie z notariuszem podpisywać, nie wiem, umowę kupna mieszkania i on przychodzi ubrany, nie wiem, w japonki, w cudzysłowie powiedzmy, tak?
Mhm. Mhm.
No to też jakby, no źle to wygląda tak naprawdę, tak? I my też możemy się źle czuć, czy nie wiem, idę na ślub do swojej, nie wiem, siostry, tak? I ubieram, nie wiem, dżinsy i trampki, tak? No to też jakby to jest bardzo ważne.
Taki trochę brak wyczucia też.
To brak wyczucia, tak? Czyli tak naprawdę, no, ubraniem, ubranie to też tak naprawdę nasza, powiedzmy, wizytówka, nasza marka osobista, tak?
Mhm.
No wiadomo, na rozmowę kwalifikacyjną nie pójdziesz ubrana, nie wiem, w dresie, tak? Więc jakby, no, ubranie ma bardzo duży wpływ i, i po prostu jest bardzo, bardzo ważne.
Mhm.
Ja, ja tak uważam i no i po prostu trzeba iść, trzeba po prostu, oczywiście nie przebierać się, powtórzę, ale, ale mieć na uwadze to, że to jak wyglądamy też świadczy o nas, o naszej osobowości i, i też o tym, co chcemy sobą po prostu reprezentować i pokazać, tak? Tutaj się śmieję, że kiedyś była sytuacja, że no po prostu brałam się w mój ulubiony swetr, taki no w sumie może on nie był za bardzo do pracy, ale jakoś nie miałam tego dnia kiedyś tam, nie wiem, to było kilka lat temu i No i akurat wtedy moja przełożona mnie poprosiła, że to Martusia tu jest, żebym poszła na rozmowę właśnie z kwalifikacyjną, jako tam ta osoba druga do pomocy. No i wtedy ja mówię, o nie, a ja w tym swetrze. No i bardzo źle się czułam wtedy tego dnia, prowadząc tą rozmowę z, z, z dziewczyną, która przyszła właśnie do pracy, bo no, no czułam się bardzo źle, tak? I, i to nie byłam ja, ale jakby nie wiedziałam, że ta sytuacja będzie miała tego danego, bo jakby w mojej firmie wtedy nie było żadnego określonego dress code'u, tak?
Mhm.
Dlatego no przyszłam sobie w jakimś tam swetrze. Ale gdybym wiedziała, w życiu bym tak po prostu nie przyszła ubrana, tak? Bo, no bo to też nie było szacunku z mojej strony w tym momencie, ta osoba, która była na tej rozmowie, mogła czuć się źle i, i też tak pewnie było. No dlatego też uważam, że to jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest to, jak wyglądamy.
No właśnie, to już tak naprawdę na zakończenie, bo zrodziło mi się kolejne pytanie, jak, jak zaczęłaś mówić o pracy.
O, dobra. Mhm.
Powiedz mi, bo myślę, że też to jest ciekawe pytanie dla wielu naszych um, oglądających, jeżeli chodzi o um, damską tutaj część, widzek. E, powiedz mi, jak się ubrać na rozmowę kwalifikacyjną, e, ale chodzi mi teraz tak bardziej jak na przykład, e, nie na przykład do korporacji, tylko załóżmy na rozmowę do galerii nawet, bo nie wiemy, czy ubrać się tak normalnie, jak się dobrze czujemy, czy jak założymy na przykład marynarkę i, i szpilki, czy to nie będzie zbyt elegancko.
Mhm. Mhm, mhm. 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 Mhm, mhm.
Co ty byś polecała, co jest niezawodne i tak zawsze się sprawdzi?
Mhm. Znaczy, tak jak mówisz, no widzisz, do galerii. To też y, trzeba wcześniej jakby y, wyczuć, że tak powiem, poczytać sobie może trochę o, też o, o firmie danej, nie? Bo to też, tak jak mówisz, zależy, y, od, to wszystko zależy od tego, y, gdzie na tą rozmowę idziemy też, y, więc jakby często y, zdarza się tak, że osoby, które przychodzą na rozmowę, y, dzwonią, y, bo jakby też pracowałam w dziale personalnym, dzwonią często z pytaniem, i czy obowiązuje w danej firmie dress code, więc jakby też robią ten wywiad, nie? Tak spotkałam się z takimi, z takimi telefonami.
Mhm.
No inaczej się ubierzesz, nie wiem, do agencji reklamowej na, na spotkanie, bo, bo wtedy nie. Więc myślę, że takim najbardziej, żeby nie przesadzić, ale żeby też, że nie, to, to dla mnie ta marynarka, no czarna, czy tam może nie czarna, może nie, nie idźmy czarne, nie idźmy w czarnym, ale jakaś tam powiedzmy, nie wiem, grafitowa, jakaś szara, może granatowa, taka marynarka, czy może też być cały garnitur, ale nie taki bardzo elegancki, gdzieś tam po prostu taki bardziej smart casual tak zwany.
No właśnie. Mhm.
No i od, oczywiście odpowiednie obuwie to nie muszą, to nawet wręcz nie powinny być jakieś, nie wiem, wysokie szpilki, tylko jakieś delikatniejsze buty, nie jakieś takie rzucające się bardziej skromne w oczy, no bo to też nie ma gdzieś tam razić, po prostu lepiej nie przedobrzyć, że tak się wyrażę, żeby to było tak ze smakiem i, i, i delikatnie, nie?
Mhm.
Więc to jest bardzo ważne.
Mhm.
I na koniec, co byś chciała od siebie um, powiedzieć kobietom? Co chciałabyś przekazać?
Co chciałabym, wierzcie w siebie, <laughs> kochajcie siebie, akceptujcie siebie, bo to jest najważniejsze.
<laughs>
I jeżeli ktoś, może trochę się zareklamuję, jeżeli ktoś potrzebuje mojej pomocy, to naprawdę serdecznie zapraszam na takie spotkanie ze mną, czy na moje warsztaty, czy na takie spotkanie, nie wiem, analiza sylwetki, analiza kolorystyczna, czy właśnie przegląd, czy też zakupy.
Mhm.
Naprawdę, naprawdę warto, jeżeli ktoś ma gdzieś tam taki problem no, codziennego, że tak powiem, codzienny, czyli nie wiem, co nie ma sobie, z siebie włożyć, po prostu mam pełno ciuchów, a szafa pęka, a ja i tak nie wiem, co zrobić. Jeżeli szukasz tego stylu, ja Ci pomogę. Wiadomo, że nie zrobię nic na siłę, że tak powiem, zrobię tak jak Ty, czy, czy to będzie kobieta, czy to będzie mężczyzna, będziesz chciała, chciał, chciała. Więc naprawdę zachęcam również do obserwowania mojego, mojego Facebooka, mojego Instagrama, śledzenia.
Mhm.
No i tyle.
Tak, zapraszamy tutaj, kochani, do Moniki na Instagram. E, kończymy pomału live'a. Ja Wam dziękuję, kochani, za obecność. E, moim i Waszym gościem była Monika Sekuła, osobista stylistka. E, pytań jeszcze by mogło być wiele, także myślę, że może po prostu tak umówmy się, że za jakiś czas e, zrobimy kiedyś kolejnego live'a e, na zupełnie inne tematy, bo, bo, bo dokładnie jeśli chodzi o modę, to tematów jest dużo.
Tak. Super. Zdecydowanie. Tematów jest
No i dziękuję Ci za poświęcony czas.
Ja również. Ja również, Paula, dziękuję Ci za zaproszenie, słuchajcie, bo jeszcze może dodam, że to był mój pierwszy w życiu live. Chyba nie było tak źle. <laughs>
Nie, nie było.
Więc mogę już teraz sobie działać w tych live'ach. Pierwsze koty za płoty. Ja Ci bardzo, Paula, dziękuję, że, że po prostu się do mnie odezwałaś, że mnie zaprosiłaś, bo to jest tak zwane wyjście poza strefę swojego komfortu i to jest dla mnie dużo znaczy, więc naprawdę jestem Ci bardzo wdzięczna.
Strefę komfortu. Mhm.
Czyli jak już zaczęłam, to już pójdę dalej.
<laughs>
<laughs> Więc naprawdę fajnie, bardzo Ci dziękuję i, i życzę Tobie po prostu kolejnych jakichś fajnych spotkań, a osoby, które, które chcą skorzystać, to też do mnie zapraszam serdecznie. No dziękuję bardzo.
Tak. To dziękuję, kochani. Do usłyszenia. Pa!
Pa, pa.